Jeśli można wiedzieć, to w jakim rejonie udało się nabyć działkę? Może w mojej okolicy. Nie wiem, nie wiem, słuchaj, powiedz mi, czy to twoja okolica, czy nie? Bo nasza działka jest tutaj, po tej stronie. Tutaj ten lasek, tu, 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 i jeszcze tam, i jeszcze tam. Także tu, tu żeśmy kupili. <laughs> Ale tak na poważnie, słuchaj, powiem Ci, że ja od pewnego czasu na TikToku, ogólnie w social mediach, nie poruszam tematów, gdzie mam działki, koło kogo, koło czego i tak dalej, bo kiedyś miałem taką nieprzyjemną sytuację, że nie pomyślałem po prostu. Ktoś mnie właśnie spytał, to jak ty, nie? Bez, bez jakichś w ogóle, wiesz, bez jakiegoś takiego wydźwięku złego, nie? A coś tamtego, gdzie pan ma pasiekę, co? Bo widział właśnie, że gdzie jechałem mniej więcej, nie? I ja mówię, no tam, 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 nie? Mam właśnie pasiekę. No i słuchajcie, dwa dni później kamera na pasiece, mamy kamery pomontowane, złapała jakichś ludzi, którzy łazili do uli, zaglądali, patrzyli. No nic nie ukradli, nic nie zepsuli. Ule tak jak otwarli, pozaglądali, to zamknęli. Także wiecie, no nie zgłaszałem tego jakby na policję. Mam nagrania zabezpieczone, ale przestałem mówić po prostu, gdzie mam pasieki i, i, i tyle, nie? Także słuchaj, no jesteśmy w powiecie starachowickim. <clears throat> No i tyle. <laughs> Pozdrawiam. Taki lasek kupiliśmy. Gdyby ktoś był właśnie ciekaw, co kupiliśmy za te tam prawie szesnaście tysięcy, to właśnie kupiliśmy taki lasek. Pół hektara takiego lasu. Także w mojej opinii rewelacyjny strzał, można powiedzieć, i że super fajnie, że w końcu się udało właśnie, że nikogo nie było na przetargu i można to było kupić, bo... Także gdybyście szukali właśnie jakichś takich działek rolnych i tak dalej, to na stronie KOWR-u można te przetargi tam obserwować, kiedy co wystawiają. Jest jeszcze taki portal, ja to kiedyś mówiłem na YouTubie. Jeżeli na przykład jesteście pszczelarzami, chcielibyście miejsce na pasiekę i tak dalej, to mo- na moim kanale na YouTubie, Pszczelarz z Wąchocka, jest cały taki cykl, można powiedzieć, kilkuodcinkowy, skąd wziąć właśnie ziemię na prowadzenie pasieki. I tam w jednym odcinku właśnie mówiłem o tych przetargach w Krusie między innymi i mówiłem też, pokazywałem, że jest taki portal e-rolnik. Można sobie tam wejść, tam jest taka mapka, taki jakby geoportal z zaznaczonymi działkami, które należą do KOWR-u. I można ewentualnie do nich wnioskować o dzierżawę takiej działki, albo właśnie po prostu poczekać, albo spytać się, kiedy taka działka na przykład będzie właśnie wystawiona na sprzedaż i ją kupić. I powiem Wam, że ceny te wywoławcze są bardzo dobre, dlatego prawdopodobnie niestety na tych przetargach bardzo dużo ludzi jest, kupuje te działki, trzyma, że tak powiem, rękę na pulsie. No tu się udało, bo jesteśmy pośrodku niczego, do takiej w ogóle jakiejkolwiek drogi, no to jest prawie kilometr, więc podejrzewam, że to trochę zadecydowało, że nikt tego nie chciał, nie?